Poznajecie to miasto na dole? To chyba nie jest wielka zagadka, że znajdujemy się w Krakowie, a konkretnie na Starym Kleparzu. To jest program Bazary i Bazarki, w którym co tydzień odwiedzamy najciekawsze targowiska w Polsce. Dziś przeniesiemy Was w świat kulinariów, a konkretnie zrobi to Radek. Radku, zapraszaj!
Jesteśmy w Krakowie na Starym Kleparzu. Dziś zabiorę Was na małą przygodę kulinarną, trochę pozwiedzamy, trochę poeksplorujemy, troszkę zrobimy małego zamieszania. Zapraszam Was.
Radosław Spirydowicz, szef kuchni, smakosz i kulinarny partyzant. Czyta książki do połowy i je dużo serów. Radek to prawdziwy miłośnik podróży, szczególnie tych kulinarnych. Poznane smaki z najdalszych zakątków świata przenosi do swojej kuchni, nadając tradycyjnym potrawom zupełnie nowe oblicze.
Dzień dobry. A co pani ma ciekawego tutaj?
Wszystko mam, serek mam, masełko mam.
Wszystko. I skąd te sery pani do nas przywozi?
A spod Turbacza.
To kawał drogi pani tam jedzie z tego Turbacza.
Co on chce żyć, to trzeba robić.
A chce się pani tak jeszcze w tym wieku?
A wie pan co, wy młodzi, bo mi się robić nie chce, ale my starzy są przyzwyczajeni.
Oj, Radek to pracowity chłop.
Da mi pani masła.
No nie wiem, czy...
Takie 200 gram.
Aha, większa ilość.
Większa.
Dam panu skosztować, jak wygląda od górskich krów.
To takie z ciupagą?
A co wy w mieście wiecie, jakie masło na wsi jest?
Babcia miała krowę.
Miała, ale jedno.
Miała, miała. Już teraz jedną, jedną. No. A mleko ze śmietanką, czy już śmietanka ściągnięta?
To jest mleko rano dojone.
Rano dojone.
Tak, proszę pić. Niech się pan napije.
Super, no.
A co, nie wolno to panu?
Trzeba, trzeba, trzeba. O której pani wstaje, żeby tu przyjechać? O trzeciej.
O trzeciej godzinie.
To te krowy o której się doi?
O drugiej godzinie, żeby było ciepło.
O drugiej. Jeju, to one śpią jeszcze, jak pani je doi.
Musi się pracować, żeby coś mieć.
Zgadza się. Dobrze.
No i co, niedobre?
Jeju, najlepsze.
No tak myślę.
Jeszcze chyba mi pani ukroi kawałek białego sera jakiegoś.
No ja mogę cały dać.
No nie. Tego twarożku, taki mały naparstek dosłownie. Ile pani tu już lat przyjeżdża?
55.
55 lat na Starym Kleparzu?
Tak, tak.
Wow.
Co za wytrwałość!
Ale był nie taki kleparz, proszę pana. Tu było kobiet w koło. Wszystkie sprzedały. A teraz nie ma ino ja i ta pani.
Ojej.
Ale dobrze wygląda. Dobrze, że jeszcze takie bastiony wiejskie są, bo już tego coraz mniej.
No. Ale te, o, nie będzie chłop, nie będzie taki głupi, żeby tak robił, jak robimy. Młodzież idzie do miasta, wyszkoli się, jest kimś.
Zgadza się, zgadza się.
No widzi pan. A my?
Bo się nie chce się młodym już.
A miasto nie umie już robić na wieś?
No, chyba nie, chyba nie.
Niech idą, niech popróbują.
<laughs> Właśnie, właśnie.
Ile kosztuje pół kilo sera? A ile pracy się nad...
Ile pracy, ile pracy, dokładnie.
Tak.
To jest to, ciężka praca.
Proszę.
Ale jak ja, tak później.
O, ja muszę panu zważyć, nie ma tak. To trzeba zapłacić.
Proszę, o. Tak jest.
Trzeba, trzeba.
6,50. Przyjdzie pan, przeleci się pan po górach, odpocznie pan, podoi pan kilka krów.
Dobrze.
Radku, jakie plany na weekend?
I w ten czas będziecie doceniać, co to znaczy praca na wsi. Pokażcie, jak jest na wsi.
Wspaniała kobieta.
Nie przyjadą, zobaczą, że skłamałam.
Nabiał w torbie. Szukamy dalej.
A zielonkę skąd pani przywozi?
Własne swoje.
A skąd pani jest?
Z zielonej.
Zielonek, o kurczę. To niedaleko.
Niedaleko.
To ja bym wziął pęczek szczypiorku, pęczek pietruszki.
Proszę bardzo. Pietruszkę, a podałby mi pan, bardzo proszę.
Jasne?
Nie chcę mi się tam przechodzić.
Pan se wybierze. O, widzisz, jaka wygodna się zrobiła.
Jak, oj.
I co jeszcze?
Tutaj patrzę, może mały pęczek, o, jarmużyku.
Lubczyk, jarmuż. I co jeszcze?
No i to wszystko, to wszystko.
I tylko 10 złotych. Tanio, świeże, zdrowo.
Malinki polecamy.
My już tu jesteśmy 38 lat.
Bardzo proszę.
To żeśmy się nauczyły.
No.
Dziękujemy. Tak, jesteśmy tu obydwie.
38 lat, to trochę minęło, no to, ale tu sami tacy, widzę, starzy wyjadacze.
Niech pan, no już starsze.
Dziękuję serdecznie, miłego dnia życzę i
Dziękujemy bardzo. Wzajemnie życzymy. Przyjdziemy na to gotowanie.
zapraszam.
Oczywiście, drogie panie, zapraszamy.
Coraz więcej nam się zbiera w naszej targowej torbie. Cały czas szukam grzybów i nie mogę znaleźć. Gdzie tu znajdę grzyby? Na pierwszym stole. I tylko tam? Okej, dzięki. Na pierwszym stole są.
Radek, przecież grzyby zawsze są na pierwszym stole, nie wiesz?
Gąski, kurki.
Pan szuka grzybów, a tu marnie z grzybkami.
A tu marnie właśnie, kurczę.
Pan!
Ja tu liczyłem, że tu będzie zatrzęsienie.
Trzeba było w zeszłym tygodniu przyjść, jak było więcej grzybów.
A kurczę, no, bo teraz trochę pogoda spadła.
Kiepsko, kiepsko, zimne noce.
Panie zbierają?
Panie zbierają tylko w niedzielę, bo panie tu stoją cały tydzień, więc tylko idziemy w niedzielę.
W niedzielę. Aha, aha.
A tak to znajomi chodzą do nas. My tu niestety od rana do wieczora jesteśmy na placu.
Może pani ponakładać takich małych, ładnych.
Ładnych, rudych, rudych, rudych rydzów.
Ja mam dwa borowiki jeszcze, o. Patrz pan, jakie piękne.
Takie dwa, o, <laughs> maluszki. O, i już nie ma pani, no. <laughs> Ja może wezmę sobie w tym bez reklamówki, jasne, jasne.
Oj.
No.
Ła, super, to połamańca.
Połamaniec na pokład.
Sos do placków może pan zrobić, zupę grzybową może pan zrobić. Później taki przecierany też z groszkiem ptysiowym krem spod grzybka. Z rydza tak samo może pan wszystko.
Ja to rydz zawsze na masło tylko rzucam.
Na masło, ale pan sos robił z ryzy? To niech pan spróbuje sos zrobić z ryzy.
Sosik, ale co, ze śmietanką taki, tak?
No ze śmietanką, no pewnie pycha. No bo na maśle no to takie, no tradycyjnie.
Tak.
Takie solone, jak się zrobi w wodzie osolonej, one mogą stać, później se pan w zimie wyciąga, normalnie można smażyć na maśle. Bo one są w samej wodzie z solą, bez octu.
Aha, super.
No.
Radku, co ty na to?
A pan mi płacił? Nie.
Jezus, nie! Wyciągnąłem pieniądze, no.
No,
<laughs> Jezus.
Jasne.
koleżance
Tak by najlepiej było pobajerzyć, trochę pobajerzyć i no, dzięki.
A to bym przyszła później do pana tam. Dzięki.
Lecimy dalej.
Wszystko? 12,40.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja do pani za zapachem tak przyszedłem.
Tak.
Potrzebuję dobrej, tłustej kiełbasy.
Jest pyszna, tłusta kiełbasa wiejska, lisiecka.
O, super, super. Jeju, to takie pętko jedno bym poprosił, może pół z tego.
Proszę bardzo. Wspaniała, tłusta.
Super.
I co jeszcze damy?
Najlepsza.
Jeszcze boczku bym poprosił.
No boczek taki pieczony bym proponowała.
O, ja bym tak bardziej surowy, jeżeli jest.
Surowy, no to nic właśnie.
Surowy, parzony może nawet.
Jest baleron, też jak boczek.
A proszę ukroić, proszę ukroić.
Proszę. Nawet lepszy od boczku, bo pięknie wywędzony.
Super, nie jakiś smarowany chemicznie, nie, nic.
No. Nie, nic. Wszystko naturalnie, tradycyjnie.
No.
Ale tak wszyscy mówią, że naturalnie, tradycyjnie, nie?
Ale to nie, tutaj to już nie jest to. Tu już jest faktycznie wszystko tradycja.
A tradycja zobowiązuje.
Stali klienci chodzą, jak chcą coś dobrego zjeść.
Przychodzą stali, tak, nie?
Tak, to właśnie, tak.
Nie zaginęli w akcji? A pani długo tutaj już, na tym targu?
No to już jest czwarte pokolenie, proszę pana.
Czwarte, o kurczę.
Tak, to bardzo długo. No, ale to od babci, prababci, tata, wszyscy.
Ale co, wszyscy wędliny?
Wszyscy handlowali.
Kurczę, no to kawał też, no, okresu, no.
No, kawał czasu, tak. Czwarte
Pani Jolu, proszę mi powiedzieć jeszcze, bo szukam kasz. I do kogo po tę kaszę?
No to też polecam, też bardzo długo na placu i tu pani Krysi.
Pani Krysia, dobra.
Tak, też bardzo dobre kasze, wszystko jest wspaniałe, też ma.
Fajnie, fajnie. To do pani Krysi na pewno zajrzę.
No. Wspaniałego gotowania.
Dziękuję bardzo.
<laughs> Dziękuję.
Pani Jola odhaczona. Pani Krysiu, idziemy.
Mówią, że kasza to u pani Krysi.
Chciałbym coś pogotować dzisiaj na waszym starym kleparzu i tak szukam jakiejś kaszy dobrej.
Tak, tak. Jest gryczana palona, niepalona, jest jęczmienna średnia, pęczak, kukurydziana, kuskus.
Na którą pani by mi rzuciła?
No już nie.
To proszę wybrać, a ja z tego ugotuję.
To znaczy, no może jęczmienną damy, szybciej się ugotuje niż pęczak. Pęczak troszeczkę dłużej musi się gotować.
To
Aczkolwiek też jest bardzo dobry.
zróbmy z jęczmiennej.
Tak, tak, jęczmiennej.
Ja mówię, do pani Krysi wysyłali, pani Krysia poleciła, ja zrobię.
<laughs> Tak, tak.
<laughs> To proszę mi dać pół kilo tej jęczmiennej.
Bardzo proszę.
A pani Krysia długo tu już na tym stanowisku walczy?
No, 40 lat.
40 lat, jej.
Tak, to już jest kawał czasu, tak.
To kawał czasu.
Kawał pięknej historii. Dziękujemy pani Krysiu.
Curry, tikka masala, curry indyjskie, kardamon, no wszystko, wszystko, przyprawy świata, kumin ziarno, kumin mielony, jałowiec.
Bardzo.
Szukam przypraw, ale widzę, że tu oprócz przypraw mamy wszystko.
Mamy przyprawa Maroku, Tunezja, taka prawdziwa przyprawa, nie? Prosto z Tunezji, z Maroku.
Pięknie, pięknie. Skąd taki pomysł na takie marokańskie jedzenie tutaj?
Bo ja jestem z Tunezji, nie? Ja jestem, kiedyś przyszłem na studia i zaczynił po prostu pomału, nie?
Aha, aha.
Mamy dużo ras el hanout, kurkuma prosto z Maroku, szarmula, harira, przyprawa do harira, przyprawa do szorba, szorba to jest zupa Tunezja też.
Zapisaliście już?
Tak. <laughs> Tak.
Jeju, wariactwo, szaleństwo, szaleństwo. Ja tu szukałem polskich przypraw, a trafiłem do Maroka w samym środku, w samym środku Krakowa.
Bardziej Maroka, bo to jest Maroko i Tunezja raz. Tak.
No coś wspaniałego.
Spoko Maroko.
Też tu jest oliwki taka tymianek, czosnek.
Aha.
Tu jest w oliwa też. Mamy też ośmiornicę prosto z Maroku. Teraz jest brak ośmiornicy w Maroku, bo wszystko złapali <laughs> ośmiornicę.
Aha.
I mamy ser kozia z bazylia też tu jest.
Dajmy trochę tego z bazylią.
Dobra, okej. Dobra.
I tak to jest. Przychodzę po przyprawy, a kupuję kozi ser.
To tak jak ja, poszedłem po ziemniaki, a wróciłem z pilarką spalinową.
Też. Mamy pasta marokańska, tu jest najlepsza pasta, tu jest też bakłażan, pomidor suszona, papryka, oliwkami.
To prawda, że bakłażan to afrodyzjak i pomaga?
Tak, oczywiście, tak.
Tak? No.
Tak. Cztery żony, nie?
<laughs>
<laughs> Trzeba dużo bakłażan.
Trzeba dużo.
Dokładnie.
To 4 kilo poproszę. Mogę wymienić na pilarkę. Goodbye Maroko, wracamy na stary kleparz.
Ale czym by było gotowanie bez dodatków estetycznych, czyli kwiatów? A kwiaty, o, proszę.
Kwiaty przyciągają, tak jak dziewczyny polskie.
Kwiaty, kwiaty polskie, dziewczyny polskie.
Tak, to jest najlepsza witamina, jak popatrzysz na tego kwiatka.
Jak nie pryskane, to jeszcze można jeść.
To są jesienne kwiaty. Ale mi się wydaje, że taki bukiecik dziewczęta lubią.
Ale to nie dla dziewczyn.
No to mężczyzna komu kupuje? Chłopu? Panie, tak nie może, to tylko dla dziewczyn.
To nie dla dziewczyn, tylko to dla mnie. Pozwoli pani, że skosztuję.
Smacznego.
Astry się je?
Co?
Panie, bo ja cię nie będę leczyć,
No właśnie.
Nie.
rehabilitować. <laughs>
Ja też nie.
Ja to za 5 minut sprzedam.
A później co?
A potem se idę na lunch.
A po lunchu?
To na jaką randkę.
O, i to jest życie.
Życie jak w Krakowie.
Panie, kapustę mo.
To pani mnie tu karmi astrami, a jest kapusta.
Tak, kapusta to jest, wie pan, ona ci będzie stała do wiosny.
Ale ona ma stać mi teraz na stole, jak będę gotował tylko.
To ci cały czas ci będzie stała.
A skroję ją?
Wie pan, co może pan zrobić? Możesz ją podrywać od dołu, jak zacznie już dojrzewać.
Aha. Aha, aha, aha. To ja tej kapusty bym wziął, no chyba.
No gdzie, co ci policzę, dasz dychę, to bierz.
To biorę, no, biorę. Wszystkie biorę.
No nie jedno, to by było wstyd, taki chłop duży, jednego kwiatka.
No. To żonie taki bukiet dam, to zwariuję. Kapuściana róża.
Jak się, tak, powiedz, że bez kolca. Taka delikatna jak ty. <laughs> Zawsze mężczyzna, jeżeli jest mężczyzną, ma dobre oparcie na żonie.
No nie ma sukcesu mężczyzny bez żony. No.
Tak, jeśli nie ma żony, to strasznie biednie wygląda.
Jak się opierać wtedy, nie? I komu no?
No, taki chodzi tak skumlany jak ten pies. <laughs> I szuka jakiejś dziewczyny.
Ho, ho, ho!
I tak przychodzą 50 lat już, tak?
Tak, tak przychodzi.
To?
Nie, 50 nie mam jeszcze.
Nie ma jeszcze?
Brakuje mi miesiąc, jeden dzień.
<laughs>
Chyba do 18.
<laughs> Ale
I tym miłym akcentem kapustę dla pani jeszcze zostawiam.
ja ją sprzedam.
Pani ją sprzeda.
Wie pan, bo ja jestem z gminy Pcim. O, dziś tego ci powiem, panie.
<laughs>
Ja umiem interes obracać.
To najważniejsze.
A ty mi nie płaciłeś?
Teraz płacę.
Ale się zagadał ładnie.
Radek.
Oho.
Ale bym miała, manko. Dziękuję ci,
Dzięki
Uczysz się,
dobry.
również.
ale nie zapominaj, po co tu przyszliśmy. Mamy coś upichcić. Czy to już?
Zakupy zrobione, stół stoi, więc czas przygotować kilka elementów, żebyśmy w końcu mogli zacząć gotować.
To do dzieła.
Element dekoracyjny, rzecz bardzo istotna przy gotowaniu, bo jak nie ma zielska, to smutno jest na stole. Ciach, ciach, ciach. O, dziękujemy bardzo. <laughs> Dekoracji nigdy za wiele.
Dokładnie, ale do meritum.
Dziś zabieram Was na taką małą podróż kulinarną z tego wszystkiego, co kupiłem na Starym Kleparzu. Głównym bohaterem tego odcinka, tego gotowania dzisiejszego są grzyby. Rydzę zrobimy z kaszą naszą polską jęczmienną, kiełbasa lisiecka, królowa Małopolski. A czy znajdę jakiegoś pomocnika do obrania? Cebuli, czosnku?
Ja niestety jestem zajęty.
Tak, już idę obierać czosnek.
Mamy tutaj seniorki nasze, które zawsze chętnie pomogą.
Tak. Dawać tu noża.
Bardzo proszę.
Tak.
Ciach, pach.
Będziemy gotować, będziemy jeść, będziemy pić, będziemy się bawić i później jeszcze orkiestra przyjdzie na koniec.
No i to jest plan.
Wszyscy pytają, jak sobie poradzić z krojeniem cebuli, żeby nie płakać. Jest jedna chyba najbardziej skuteczna metoda, trzeba ją kroić szybko, tak żeby zapach nie zdążył rozprzestrzenić się na tyle szybko, żeby nie zacząć płakać. Dobra cebula ma ostry zapach, dobra cebula jest jędrna, twarda.
Czerwona najlepsza.
Czerwona. No, ja jestem fanem białej. Czerwona jest za łagodna jak dla mnie, więc biała, ostra, polska, nasza królowa, królowa warzyw.
Same królowe na stole.
Dobrze, cebulę mamy pokrojoną. Gdzieś tu miałem sól. Na rozgrzaną patelnię kilka słusznych kawałków kiełbasy lisieckiej.
Królowej Lisieckiej.
Kiełbasa, grzyby, kasza. Kto nie lubi takich smaków?
No kto?
Kiełbasę smażymy na złoty kolor z obu stron. Ciach, ciach. Też za długo nie możemy smażyć kiełbasy, żeby jej nie wysuszyć. Tutaj cały sekret kiełbasy lisieckiej tkwi w jej tłuszczyku.
I majestacie.
A tłuszcz jako nośnik smaku odpowiada za wszystko, co dobre. Cebulę szklimy. Kiedy pytają mnie, jak szybko kroić, odpowiadam kroić, kroić i kroić. No, najważniejsza jest praktyka i lepiej trenować na cebuli i czosnku. Wrzucamy czosnek, delikatnie, delikatnie podgrzewamy, aby puścił aromat, żeby się nie spalił. No jak się spali czosnek, to możemy danie wyrzucić i gotować od nowa. Dorzucamy kaszę jęczmienną, jak dobrze pamiętam od pani Krysi. Kaszę bardzo się pomija w naszej kuchni polskiej ostatnimi czasy. Wszyscy przechodzimy na frytki, ziemniaki smażone, smażone, smażone. Powinniśmy wracać do tego jak najczęściej.
Święte słowa.
Chodząc po dzisiejszym targu, tak się zastanawiałem właśnie, co by było odpowiednim daniem, żeby zrobić danie na kontrze, czyli żeby wykorzystać grzyby, ale nie w sposób polski. I stąd takie moje połączenie, że dzisiaj kasza będzie jednym z głównych bohaterów.
To kontrujemy.
Zalewamy kaszę bulionem warzywnym, aby sobie spokojnie mogła tutaj dojść.
Aż kusi
<laughs> Kurczę.
Kusi, kusi.
niech pan to spróbuje. Nawet jak mi pan nie pozwala.
Bardzo proszę. <laughs> Kiełbasa lisiecka musi być dobra.
Pycha, po prostu pycha.
Musi być dobra. No.
Jeżeli to jest od pani Joli, To będzie na medal.
Złoty medal!
Ja myślę. No. Tutaj będziemy robić, robimy już tak naprawdę kaszotto z kaszy jęczmiennej z kiełbasą lisiecką. Później z masłem od pani Zosi, o ile dobrze pamiętam, z samego początku i z twarogiem. Do tego jeszcze kilka elementów, a mianowicie jarmuż, no i grzyby oczywiście, rydze. Rydze. Dzisiaj rządzą grzyby.
<laughs> Najczęściej leczo jest u mnie jesienią w kuchni.
Leczo. A grzyby?
Tak.
Teraz czas na grzyby. No.
Grzyby też. Grzyby dodajemy do leczo.
To takie leczo nowoczesne już z grzybami.
Mamy XXI wiek.
Ryż?
To jest kasza, kasza jęczmienna.
Można dosypać?
Nie, nic nie sypiemy.
Albo te opieńki.
Ja wiem, ale tu już nie mamy nic o opienkach. Dziękuję bardzo.
I grzybki, tak?
Tak, i grzybki z kiełbasą lisiecką.
Jej wysokością.
Korygujemy smak pieprzem i solą. Teraz coś, czego nie powinienem robić, ale byliśmy u Hamzy na stoisku. Obdarował nas tym kozim serem z bazylią, więc łyżkę tego koziego sera dla uzyskania tej kremowej konsystencji żal byłoby nie dać.
Oj, żal.
A ser pyszny.
Czujecie to?
Dorzucimy jeszcze troszkę masełka. Podlewamy to naszym wegetariańskim bulionem warzywnym. Kiełbasa, grzyby. Czego chcieć więcej?
Głodny jestem już.
Kurczę, ja też.
To kiedy będziemy jeść?
Za 2 minutki.
To cała wieczność.
To jest bardzo proste, każdy takie danie może sobie zrobić sam w domu.
Kasza jaka?
Kasza jęczmienna. Naszą kaszę traktujemy jednym kawałkiem kiełbasy lisieckiej, grzybkami. Pachnie obłędnie, kochani. Obłędnie. Tu jest kamera.
Nie tylko pachnie.
Ale jak inaczej może pachnieć grzyb, kiełbasa i masło? Na koniec trochę twarogu od pani Zosi, bo pani Zosia skradła moje serce.
Dania na talerzu.
Zapraszam Państwa teraz do degustacji. Proszę. A ja dla Pani jeszcze tutaj zrobię element dekoracyjny, bardzo proszę.
Ale to jest pyszne. Wie pan co? Najlepiej chyba pan gotuje.
Najlepiej na świecie.
Wie pan co? Ja takiego smaka nie jadłam. No. A tak wącham, na pana patrzę i na to jedzenie.
Lepiej smakuje.
To się kojarzy ze smakiem jeszcze lepszy. Panie, ale ja bym na rydza dała lepszy przepis.
No.
Słuchamy.
Rydza niczym nie przyprawiaj, nigdy, tylko daj go na patelnię i go malutko posłuż. On musi wydostać swój zapach.
No.
I nie ma, i dołóż do czego, ale go nie ciaptaj w niczym.
Ja tego w maśle uciaptałem.
Nie trzeba go Nie trzeba ciaptać.
Nie trzeba masła. Kurczę, ja tak masło kocham. No.
My też kochamy masło, rydzę i królową kiełbasę i w ogóle kochamy jeść.
Historia na Starym Kleparzu dobiegła końca, a mi została ostatnia porcja, którą obiecałem pani Janinie. Więc żegnam się z wami i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Dokładnie. Widzimy się już w przyszłym tygodniu. Pamiętajcie o bazarach i bazarkach.